GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, obok mnie ZBUKU. Cześć.
Witam serdecznie.
Niezbyt zadowolony, niestety nie udało się.
Nie, zadowolony, zadowolony, że już mam to wszystko za sobą. Jestem zadowolony, że wyszedłem do walki, podjąłem rękawice, zabrakło y, doświadczenia i miesiąc przygotowań to dla mnie troszeczkę za mało, więc nie jestem fighterem, więc myślę, że te trzy miesiące by może coś zmieniło, ale też nie mam tutaj zamiaru się wybielać, e, oddaję szacunek przeciwnikowi, e, zawalczył zdecydowanie lepiej i tyle.
Ale czy spodziewałeś się, że to właśnie będzie w pierwszej rundzie?
To nie było w pierwszej rundzie. <laughs> To nie było w pierwszej rundzie, na szczęście było w drugiej, ale to oddaję tutaj, oddaję, oddaję szacunek dla przeciwnika, bo no mówię, jakoś e, potem z nim gadałem z Korem, bo mieliśmy gdzieś, mijaliśmy się tam, nie było złej krwi, natomiast byliśmy u fizjoterapeuty i on widział, że e, fizjoterapeuta pracuje nad moim barkiem, że, że nie mogę za bardzo e, tego i prawej ręki używać, gdzieś tam na, na treningach troszeczkę sobie e, zrobiłem krzywdę.
W drugiej rundzie.
Potem już było okej, bo uderzałem na tarczach, było fajnie, ale jakoś ta głowa zblokowała mi się w walce i nie uderzyłem chyba ani razu prawą ręką, co jest w ogóle, no nie da się wygrać tylko jedną ręką, więc e, zabrakło po prostu mi prawej ręki, doświadczenia i, i, ty, i przepraszam tych, którzy czują się zawiedzeni albo komu zepsułem kupon, bo wiem, że na mnie był dobry kurs.
W takim razie jak według ciebie zaprezentował się Koro, twój przeciwnik?
Nie no, bardzo dobrze, no widać doświadczenie, widać, że, że, że w tej klatce już chyba czwarta albo piąta walka, także na pewno czuł się w niej swobodniej. E, ja mówię, ja do tej walki od, no nie chcę się, nie chcę, żeby to zabrzmiało jak moje jakaś tłumacz, tłumaczenie, bo, bo tak jak powiedziałem na początku, oddaję szacunek przeciwnikowi i wygrał tą walkę zasłużenie na sto procent. Natomiast no, sam wiem po sobie tutaj, gdzie mogę szukać jakichś e, mm, przyczyn tej przegranej, no to na pewno to, że właśnie ten miesiąc czasu to było krótko. E, nie będę kłamał, że od walki z Majorem to bardzo mało mnie było na salce. Żałuję tego teraz, wiem o tym, że gdybym, wiem o tym, że gdybym na tej salce spędził więcej czasu, to, to na pewno by ta walka wyglądała inaczej. I tyle.
Ile czasu sobie dałbyś właśnie na przygotowanie, żeby tak w pełni wejść w stu procentach przygotowanym? Mniej więcej ile czasu?
Myślę, że minimum to jest dwa miesiące, a tak optymalnie dla kogoś, kto w ogóle nie jest jakby fighterem, to myślę, że trzy miesiące to jest taki dobry okres czasu. Z Majorem trenowałem dwa i pół miesiąca i, i, i to wszystko jakby też było na większym poziomie, natomiast teraz tak sobie myślę, że w sumie to nie ma jakby znaczenia, bo e, wiem, że mnie spięło w tej klatce, wiem, że nie zrobiłem tego, co potrafię, wiem, że nie, nie, nie zadziałały po prostu te automatyzmy, które powinny. E, muszę więcej sparować i zobaczymy, czy w ogóle jeszcze będę chciał wziąć jakąś walkę.
E, Czy czułeś e, cz- e, ciosy e, Koro? Bo jak widzę, jesteś cały i zdrowy, nie masz żadnych kontuzji, coś, coś.
Troszeczkę coś tam mam na, pod wargą, natomiast e,
Czy wyglądasz świeżo, wyglądasz tak, jakbyś w ogóle nie walczył, dlatego mm, chciałam zapytać, jakie kontuzje?
wiesz co, ciosy jego jakby odczuwałem, natomiast no nie były, znaczy inaczej, no też znokautował mnie jakby nie było, wygrał przez techniczny nokaut, więc no nie mogę powiedzieć, że ich nie, nie czułem, bo padłem po jednym z nich. E, natomiast no tak jak powiedziałem, e, ciosy były mocne, natomiast no ja nie zareagowałem na to, na tą, przede wszystkim dystansu nie czułem, nie miałem tego e, dystansu opanowanego w klatce, dla mnie to jest bardzo nowe doświadczenie, to była moja druga walka w życiu, więc y, jestem szczęśliwy, że wyszedłem z tego właśnie cało, że, że zrobiłem to, co w mojej mocy. Zblokowało głowę, ale może następnym razem się, się okaże, że będzie po mojej stronie zwycięstwo.
Czy widziałeś walkę Koziołka?
E, rzutem na taśmę widziałem drugą rundę chyba i
No i jak ocenisz?
nie mam zamiaru się wypowiadać na temat Koziołka, bo to nie jest dla mnie e, temat do wypowiadania się.
Czy po tej walce właśnie zmierzyłbyś się teraz z Koziołkiem? Czy gdybyś dostał propozycję walki na najbliższej gali, czy zgodziłbyś się?
Nie. Nie, nie. Już powiedziałem, że, że nie mam zamiaru, wiesz. E, powiedziałem to chyba w szatni, czy gdzieś znajomym. E, ja już nie chcę tutaj w ogóle generować jakiegoś konfliktu, bo tego konfliktu jakby dla mnie nie ma. To jest osoba, która mnie gdzieś tam zaczęła atakować z niezrozumiałych dla mnie przyczyn. On tam niby jakieś przyczyny ma, natomiast e, w normalnym świecie jakby nie miał do mnie dostępu. W sensie, gdyby przyszedł do nas gdzieś na backstage czy gdzieś i zachowywałby się w ten sposób, no to reakcja by była tylko jedna i, i myślę, że adekwatna do sytuacji. Natomiast biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w fejmie, na panelu są kamery, zapisy w umowach takie, a nie inne, no to ktoś sobie może pozwolić na, na takie słowa. Ja jestem wychowany w innym świecie i nie pochwalam takich zachowań.
Z tego co wiem, to nie spodobało mu się coś, co napisałeś. Nie chciał powiedzieć co, do kogo, ale no właśnie, a czy ty wiesz?
No to sama sobie wiesz, ja, słysza, ja słyszałem, że na ciebie też podobno, wiesz, tutaj się źle wypowiadają i teraz się dowiaduj od kogo, co kto powiedział.
A czy ty wiesz właśnie za co to?
No słuchaj, jesteśmy dorosłymi ludźmi, mam trzydzieści dwa lata, wiesz co, dziesięć lat na scenie jestem, wydałem osiem albumów. Jak ktoś mnie pomawia, czy nie pomawia, nie, no to niech powie prosto, tak? Ja jestem osobą, która, widzisz, próbowali na mnie coś znaleźć, czy Koro, czy, czy Koziołek gdzieś tam na te panele. No i co, znaleźli na mnie, że nagrałem kawałek Młoda Krew i że groziłem podobno komuś spaleniem domu, ale nie powiedzieli komu. No to to jest takie, wiesz, na każdego można powiedzieć wszystko, papier jakby i mikrofon przyjmie wszystko.
Widziałam tutaj twoją partnerkę, nawet stałam koło niej, była no bardzo rozemocjonowana. E, Widziałam, że przeżywała bardzo twoją walkę. Czy właśnie, jakie były jej pierwsze słowa właśnie, jak się spotkaliście? Jak wyszedłeś z oktagonu?
Nie mogę tego chyba <laughs> zacytować, ale powiem tak, była bardzo szczęśliwa, że to już jest koniec i w ogóle nie, nie patrzyła na werdykt, jakby, że przegrałem czy coś, tylko mówi, ja pierdolę, dobrze, że mamy to już za sobą, bo nas, my jesteśmy normalnymi ludźmi, nas bardzo dużo kosztowało właśnie ta otoczka tego, nie jesteśmy przyzwyczajeni, że ktoś e, używa w stosunku do nas czy do mnie takich słów, bo mówię, no w normalnym świecie to, to nie miałoby miejsca po prostu. Jesteśmy e, wychowani i żyjemy po prostu w inny sposób i, i uważam, że e, szkoda, że może, znaczy szkoda we freak fightach mnie wkurza to, że właśnie, że osoby, które nie reprezentują czasami żadnych wartości, a wręcz e, taką mentalną patologię, mają dostęp do mikrofonu i, i, i tacy ludzie jak wy tutaj słuchają ich, co oni mają do powiedzenia, jakby to byli jacyś uczeni albo ludzie, których warto słuchać. No ja mam inne autorytety, inne, inne osoby, wolę sobie puścić podcasty czy, czy jakieś wywiady, bo, bo mówię, no jak mam być szczery, to szkoda, że patologia jest dzisiaj e, tak w cenie.
Czyli na przykład jeśli chodzi o Natana Marconia, to tutaj nie pochwalasz tego, co on robi.
Ja powiem szczerze, że no, nawet nie, nie chcę znowu widzieć, ja podejmę teraz temat, potem ty wydacie nagłówek, że zbuko o Natanu Marconiu i, i debil będzie mnie wyzywał w internecie. Natomiast ja mówię, to jest świat y, wirtualny tutaj, nie? Y, kamery, wywiady, chaci w to, chaci w tamto, wyzywanie rodzin. Mówię, w normalnym świecie, gdyby ktoś takie coś zrobił w stosunku do mnie, no to nie wiem, to ja idę siedzieć, a on jedzie do szpitala.
W takim razie czyje zachowania są dla ciebie okej, jeśli chodzi o zawodników e, gali e, tej właśnie Fame dwadzieścia trzy?
W większości, w większości no, złapałem tutaj kontakt z Gawronkiem, z Wronkiem, z Rogerem, z jego przeciwnikiem Kamilem, przepraszam, Rzeźniczakiem, nie pamiętam jego imienia, przepraszam, z Kubą, z, Jakub, z Jakubem Rzeźniczakiem.
Jakub.
Z większością ludzi tutaj mamy w ogóle sztamę, o tak powiem. Nie mamy, nie mam, każdy, kto się zachowuje normalnie i to widać, no to, no to, no to ma od nas szacunek, no bo płacimy szacunkiem za szacunek. Natomiast osoby typu Natan Marcoń, Koziołek, które wchodzą w ten świat po to, żeby zrobić w nim karierę w ten sposób, no to, to nie jest mi w ogóle potrzebne do niczego.
Roger zaskoczył, tutaj bardzo, bardzo szybka akcja. Ludzie w niego w sumie tak nie wierzyli. Znaczy bardziej chodzi mi o to, że ludzie mieli żal troszkę, że on nie poddymia, że jest taki spokojny i w ogóle, a pokazał w klatce bardzo dużo i później chyba odpalił się i zaczął krzyczeć, że no i co?
Ja wiesz co, może ten, nie do końca rozumiem w takim razie ideę freak fightów, bo freak fighty wydawało mi się, że to jest e, event, który jest stworzony po to, że dwie znane jakieś tam osoby, czy znane, mniej znane, ale ogólnie jakieś osoby powiedzmy medialne biją się ze sobą, konfrontują się w nie, nieznanej dla siebie dziedzinie, czyli sztuki walki i, i myślałem, że to jest Fame M M A. Jeżeli Fame M M A to jest wyzywanie sobie rodzin, już nie chcę przytaczać tych cytatów, ale mówienie, że ty robiłeś to z siostrą, coś tam, coś tam, to dla mnie to jest w ogóle taki znak stop, że ja No nie wyobrażam sobie uczestniczyć w takich wydarzeniach i nie po to dziesięć lat nagrywam muzykę i buduję jakiś tam, buduję, jestem swoim wizerunkiem, żeby to, żeby to zaprzepaścić, nie wiem, Fame M M A.
Jasne, w takim razie kolejna gala. Gdybyś dostał propozycję walki, zgodziłbyś się? Czy właśnie już odpuszczasz na ten moment?
Znaczy na pewno z Koziołkiem nie będę walczył, nie ze względu na to, że się go boję czy coś, bo myślę, że on o tym wie, że ja się go nie...
Czyli żadne pieniądze ciebie nie, nie przekonają.
Do walki z nim, no wiesz, też, też nie powiem tutaj, że żadne pieniądze, no bo nie wiem, jak ktoś mi da milion złotych na stół i powie, że mam się z nim bić, no to pewnie wyjdę, tak? Też nie jestem jakby głupi. E, pod tym kątem, że tu wszyscy są dla pieniędzy dookoła. Jak ktoś tu przychodzi do ciebie na wywiad i mówi, że tutaj, nie wiem, jest dla jakiejś kurwa idei i tak dalej, no to znaczy, że kłamie, bo nikt nie przychodzi do Fame M M A, nie wiem, żeby stoczyć walkę na, na zasadach sportowych i pokazać, że jest lepszy od kogoś fizycznie czy tam właśnie sportowo. No, każdy tutaj przychodzi w jednym celu, więc nie będę mówił, że nie wiem, nie ma takich pieniędzy, natomiast no, mam jakieś swoje wartości, zasady i myślę, że nie ma takiej naprawdę kwoty, żebym skłoniło mnie do tego, żeby spędzić, nie wiem, trzy panele z Koziołkiem i czy, czy z Natanem Marconiem, czy z kimś takim, bo ja te pieniądze zarobię w inny sposób. Może mi to zajmie może troszeczkę więcej czasu, ale, ale ja nie jestem, nie mam dwóch lewych rąk, więc nie martwię się.
Ale też nie jesteś zamknięty na inne pojedynki. Nie mówię tutaj właśnie o Koziołku, tylko po prostu e, inni zawodnicy.
Wiesz co, ja na ten moment powiem tak, nie miałem e, zamiaru w ogóle tutaj już w tym roku brać żadnej walki, w ogóle chyba nie miałem zamiaru brać walki, ale... E, ale święta, <laughs> no dokładnie, święta, w maju wziąłem z małżonką e, e, ślub, potem wesele, najpierw ślub, potem wesele.
Ale święta.
E, dziękuję uprzejmie. Potem wydałem płytę, budujemy razem dom, więc e, śmieję się do, ten, do mojej małżonki, którą gdzieś tutaj widzę, mówię: Oktawia, na dach mamy. Na dach zarobiliśmy. Śmieję się, bo my jesteśmy normalnymi ludźmi, no wiesz co chodzi. Może nie jesteśmy tacy medialni jak tutaj osoby, które wyzywają ludziom rodziny i tak dalej, ale my się cieszymy z tego, że tacy nie jesteśmy. Jak mam być szczery, to moja żona się rozpłakała po walce nie dlatego, że płakała, że ja przegrałem albo że dostałem, tylko płakała, że w końcu musimy, możemy stąd odejść i nie musimy uczestniczyć w tym takim szlamie, który się tutaj wylewa. I ja nie mówię teraz nic o federacji na zasadzie, że bo sam przyjąłem tutaj walkę i tak dalej, natomiast o tych ludziach, którzy kurczę yy, przychodzą do, do tych konferencji z taką inicjatywą, że załatwi sobie pięć kolejnych walk i robią to dla pieniędzy. Nie? Mnie to nie interesuje.
ZBUKU, w takim razie jakie plany po walce? Odpoczywasz z małżonką, czy raczej idziecie sobie na afterek?
Koleżka już tam kręci, drugi już mi robi drinka, zostajemy, złoto już mam na sobie, wracamy do rapowania, jebać patologię, mordeczki, zapraszam do nowych numerów, bo kurwa na pewno na, naszpącimy jeszcze na scenie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.